Chciałbym się zapytać pana burmistrza tym razem odnośnie e, funduszu norweskiego. Wiadomo, że to chyba raczej z tego klapa wyjdzie. Chciałem zapytać, które z tych czterech priorytetów będą miały pierwszeństwo, jeśli chodzi o wykonywanie projektów na najbliższą kadencję? Czy to będzie uciepłownienie miasta, czy to będzie modernizacja stadionu, czy to będzie zalew? Które z tych, które, jakie są priorytety burmistrza w takiej sytuacji, gdzie raczej pomocy technicznej do projektów nie dostaniemy?
Norweski. Proszę Państwa, priorytety dla mnie są wszystkie ważne. Wszystkie cztery najważniejsze. No, powiedzmy tak, na pewno w tej w przyszłej, w przyszłym roku budżetowym będę chciał, żeby te projekt, na te projekty pozyskać pieniądze. Jak widzicie, już myślę o tych projektach, bo nie bez kozery dzisiaj podejmowaliśmy uchwałę o emisji, tak, czyli chodzi o plan niskoemisyjny. Dlaczego to robimy? Dlatego robimy, ponieważ bez tej uchwały mielibyśmy ogromne trudności w uzyskaniu środków unijnych, czyli również środków na projekty, na wykonanie uciepłownienia miasta w sensie budowy ciepłociągów. My musimy wykazać dla Brukseli, dla naszego Ministerstwa Ochrony Środowiska, że my, budując ciepłociągi, zmniejszymy, zmniejszymy szkodliwe czynniki dostające się do powietrza, czyli będziemy mieli, wpłyniemy na, zmniejszymy emisję szkodliwych substancji. I my to wykażemy. My na ten projekt już dostajemy dofinansowanie w wysokości to masz osiemdziesiąt pięć procent?
Tak, złożyli wniosek.
Tak. Tak, złożyliśmy wniosek i myślę, że zatrzymamy, tak powiem. Ten projekt będziemy wykonywali. Bez tego projektu, nawet gdybyśmy zostali w, ujęci wspólnie z tymi gminami w tym programie, tego e, projektu byśmy nie mogli wykonać. Bo tak jak mówiłem, w zakresie pewnych działań musi być spójność terytorialna, a w zakresie innych, czyli tutaj w takich typowych rozwiązaniach typu, typu termomodernizacje już teraz nawet, e, ciepłociągi, e, kotły, zmienia się trochę priorytet i trzeba wykazać bardzo konkretne zmniejszenie emisji szkodliwych substancji. My mamy bardzo dużo osiedli, ale to będzie zrobić trzeba pewne pomiary, to trzeba będzie wykazać, jak pracuje nasza ciepłownia, to trzeba będzie przyjąć założenia, jak będzie wyglądało To wszystko po wykonaniu tego ciepłoprądu. Mało tego, co jest najtrudniejsze, trzeba określić procentowo ilość osób, które się przyłączą. Ten wymóg był w kanalizacji, ten wymóg będzie również przy uciepłownieniu miasta. Natomiast jak Państwo widzicie, nie próżnujemy, już zaczynamy pracę w tym temacie, żeby w roku dwa tysiące piętnastym, czy, czy pewnie w dwa tysiące piętnastym, mam nadzieję, że nie w dwa tysiące szesnastym, czy to my, czy inna rada mogła składać wnioski do nowego rozdania środków unijnych.